Dzień dobry Państwu, Bartosz Awianowicz. Witam jak zawsze bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Nummi loquuntur. Monety mówią. Do dzisiejszego nagrania zainspirowała mnie rozmowa, którą usłyszałem wczoraj w sklepie. Mianowicie osoby przede mną w kolejce rozmawiały na temat dożynek, które w okolicznych wsiach pod Toruniem się aktualnie odbywają. I właśnie to zainspirowało mnie do tego, żeby powiedzieć dzisiaj o zbożach przede wszystkim, ale też o pewnej innej roślinie, która pojawia się na monetach, która jest symbolem pewnych poleis. A zatem cofamy się do okresu klasycznego, gdzie no, na przykład w piątym wieku silnym symbolem mogła być lokalna nimfa, jak Aretuza. W Syrakuzach mógł być Heros, jak na przykład Taras w Tarencie, ale e, oczywiście mogły być także bóstwa, jak Atena w Turioj, e, ale przecież pojawiały się także odniesienia do tych produktów, produktów żywnościowych wówczas głównie, z których słynęła dana miejscowość czy też region. A zatem na bogatych ikonograficznie monetach Aten e, mamy tutaj na e, rewersie w lewym górnym rogu oliwkę, bo to jest główny produkt eksportowy Aten i ona pojawia się także tutaj w postaci listków, trochę nam zniknął owoc oliwki na tetradrachmie z czwartego wieku, a później tutaj tetradrachma już datowana na rok sto dwudziesty piąty sto dwudziesty czwarty przed naszą erą. Mamy ową oliwę w formie amfory, ale wciąż jest to silny przekaz, że tutaj produkuje się znakomitą oliwę. A na przykład w Soloi takim motywem jest kiść winogron, która pojawia się no, chociażby na tym staterze datowanym na lata trzysta osiemdziesiąt pięć trzysta pięćdziesiąt przed naszą erą.
Ale to, o czym chciałem mówić w kontekście właśnie owych dożynek, to przede wszystkim zboża. Zboża mamy zarówno w postaci konkretnych nasion i tutaj dobrym przykładem może być ta didrachma z Krotonu, gdzie widzimy po lewej stronie, w lewym polu, tak po prawej stronie trójnogu właśnie owo nasionko, bardzo ładnie, precyzyjnie przedstawione. Na awersie orzeł to jest moneta bita między czterysta dwudziestym piątym a trzysta pięćdziesiątym rokiem przed naszą erą. Ale najbardziej charakterystyczne, ach, oczywiście możemy spojrzeć jeszcze na analogiczne pojedyncze nasiona na tym piątowiecznym jeszcze małym nominale brązowym z bardzo wczesnego okresu emisji brązowych z Leontino. Ja zatem tutaj przenosimy się na Sycylię na moment, ale jak widzą Państwo, ikonograficznie te tematy są spójne. A jeszcze może w postaci takiej nieco domyślnej, trochę późniejsza moneta, która też nam się z rolnictwem bardzo kojarzy, to Heksas z Kentoripai, znów na Sycylii, moneta wybita między trzysta czterdziestym czwartym a trzysta trzydziestym szóstym rokiem przed naszą erą w katalogu Syllogi Nuborum Graecorum A N C numer tysiąc trzysta dwadzieścia dwa. Poprzedni Kroton to był trzysta trzydzieści sześć. Tutaj mamy pług, ale najbardziej charakterystyczne są wszak monety z Metapontu, które tutaj pod Tarentem mamy Metapontu. I z pierwszej połowy piątego wieku, kiedy mamy wspaniałe, szerokie em, nomosy, e, didrachmy. E, akurat Państwu takiego egzemplarza zaprezentować nie mogę, ale mam tutaj całkiem wdzięczny triobol, gdzie mamy met archaicznymi literami. No i właśnie mamy tutaj cały kłos. Coż to jest za roślina? Cóż to jest za zboże? Otóż badania archeologiczne prowadzone Od wielu lat, ale przede wszystkim istotne tutaj w wieku dwudziestym, chociażby badania Hansa Hellbecka, dowodzą, że już od przynajmniej ósmego tysiąclecia przed naszą erą, a może nawet dziesiątego, tym zbożem, które dominowało w basenie Morza Śródziemnego, ale także nad Morzem Czarnym, był jęczmień. Jęczmień, czyli Hordeum vulgare. I jest on właśnie dość charakterystyczny ze względu na owe długie wąsy. I dopiero w czwartym wieku zostaje uprawa jęczmienia stopniowo wyparta przez pszenicę. Ale oczywiście jęczmień nadal utrzymuje się, nadal jest istotny. Tutaj sięgnijmy do tekstu źródłowego, jakim jest drugi z hymnów homeryckich, hymn do Demeter. I tutaj czytamy między innymi od wersu trzysta piątego. Najstarszy zaś roku uczyniła na ziemi, co karmi wielu i najokropniejszy dla ludzi. Nawet ni ziarnko z ziemi nie wzeszło, bo skryła je pięknie wieńczona Demeter. Próżno więc woły ciągnęły po polach pługi wygięte, próżno wiele białego jęczmienia trafiało do ziemi. Ale proszę zwrócić uwagę, to przekład Włodzimierza Apela, ale proszę zwrócić uwagę na to, jak brzmi ostatni wers w oryginale. Pollon netrileu con etosin empesegae. Czyli mamy e, właśnie e, etosion, czyli e, na próżno, bezowocnie. E, wiele białego trafiało e, do ziemi. E, tu jest nawet, nawet em, nienazwany expressis verbis ów jęczmień, ponieważ e, hymn do Demeter datujemy na okres krótko po sześćset czterdziestym roku przed naszą erą, a zatem to jest absolutnie główna, domyślna uprawa. I tak jest także w piątym wieku w Metaponcie. I nie dziwi nas, że ten symbol, a właśnie południowa Italia i Sycylia długo, wciąż w okresie klasycznym, ale jeszcze na początku okresu hellenistycznego stanowią tereny, gdzie uprawia się głównie zboże, właśnie ów jęczmień, później także pszenicę. Dopiero stopniowo wraz z rozwojem Rzymu większą rolę zaczną odgrywać uprawy winnej latorośli czy oliwek, które stawały się lepiej opłacalnymi produktami, ale to wiązało się z importem zboża do Rzymu, czy szerzej do Italii, najpierw z Sycylii, później z Egiptu. Ale w tym okresie, a tutaj już sięgnąłem po monetę z bardzo ładnym przedstawieniem Leukiposa, Herosa z Metapontu, a na rewersie oczywiście wciąż jęczmień, a to akurat nomos datowane na lata około trzysta czterdzieści trzysta trzydzieści przed naszą erą w Historia Nummorum Italy numer tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć. I kolejny typ nomos z przedstawieniem bogini, która odpowiada za dobre zbiory, między innymi jej zasób obowiązków jest szerszy, opiekuje się także rodziną, ale najbardziej kojarzona jest z płodami rolnymi, stąd ten jej charakterystyczny wieniec ze zbożami, to oczywiście Demeter. I na rewersie znów mamy jakże podobny i jakże ładny kłos owego jęczmienia. To akurat typ bity nieco później, między około trzysta trzydziestym a dwieście dziewięćdziesiątym rokiem przed naszą erą w katalogu Historia Nummorum Italy tysiąc pięćset osiemdziesiąt trzy. Ale y, mamy w Metaponcie także drobne nominały brązowe, jak chociażby ten z głową pana na awersie, a na rewersie mamy właśnie M E, Metapontion, a oczywiście tutaj w zapisie skrótowym i samo ziarenko. To typ w katalogu Rutera tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Jęczmień jednak, czy szerzej zboża, to nie jedyna roślina, którą identyfikujemy z miastami. I oczywiście Metapont tutaj jest tą identyfikacją najsilniejszą, chociaż nie jedyną, bo mamy także sporo przedstawień takich, no, chociażby w mennictwie antycznego Krymu. Tutaj na ten temat mamy w biuletynie numizmatycznym, kiedy jeszcze było to porządne, wychodzące regularnie czasopismo, no chociażby artykuł zboża na monetach antycznych Andrzeja Tereszczenki i Ireny Czuchiny w przekładzie i we współpracy z Krzysztofem Jarzęckim napisany. To jest tutaj numer drugi na dwa tysiące siedemnasty rok. Autorzy głównie skupiają się właśnie na monetach antycznego Krymu. Ale chciałbym Państwa na koniec przenieść jeszcze na tereny bardziej południowe, do obecnej Libii i tutaj konkretnie do Kyrene. Do Kyrene, czyli miasta będącego kolonią grecką no już od ósmego wieku, miasta, które słynęło właśnie od tego ósmego wieku z uprawy sylfion, który według legendy, czy właściwie które według legendy było darem boga Apollona i miało się pojawić w owym ósmym wieku po intensywnych deszczach. Sylfion zanikło w pierwszym wieku naszej ery, a okres, w którym mamy szczególnie wiele informacji na jego temat, to przede wszystkim czasy od wieku czwartego przed naszą erą właśnie do owego pierwszego wieku naszej ery. Osobno pisała o tym Kotłowska w Sylfion, dawne bogactwo Cyrenajki w Meandrze numer pięćdziesiąty ósmy w dwa tysiące trzecim roku. Jest to także temat jednego z rozdziałów w tomie Czystość i brud, higiena w starożytności, gdzie właśnie mamy tutaj też rozdział o sylfion, rozdział autorstwa Alicji Drost-Lipińskiej i Krystiana Łuczaka. Zresztą w tym tomie mamy także mój tekst o higienie, ale to w tym momencie nieistotne. I um, sylfion identyfikowane tylko z Cyrenajką, rosło tylko na wybrzeżu, zostało wytrzebione do owego piątego wieku. Na monetach pojawia się już od wczesnego wieku piątego i tutaj jest zarówno a, intensywnie eksploatowane na miejscu, jak i przede wszystkim eksportowane, ponieważ to był przede wszystkim lek.
Lek polecany przez Hipokratesa, przez Arystotelesa, przez, opisywany przez Teofrasta. Mianowicie miał leczyć gorączkę, ból brzucha, był remedium przy wypadnięciu odbytu. Był stosowany także w położnictwie, mianowicie miał pomagać w wydaleniu łożyska przy porodzie, miał pomagać przy leczeniu czerwonki, kaszlu spowodowanego owrzodzeniem gardła, paraliżu języka czy celiaki. A zatem miał bardzo wiele zastosowań. U Pliniusza Starszego mamy jeszcze kolejne, czyli na przykład leczył ból tchawicy, anginę, tężec, padaczkę, lumbago. A tak więc zastosowanie było bardzo szerokie. Tutaj no, przechodzimy od jęczmienia podstawy żywności do rośliny, którą stosowano w konkretnych celach, przede wszystkim leczniczych, i ikonografia, którą mamy, jest przede wszystkim tą ikonografią monetarną. Tutaj widzimy didrachmę z Kyrene z e, e, przedstawieniem e, Apollona. Interesuje nas przede wszystkim owa roślina i tutaj z wizerunkiem lokalnego Zeusa mamy brąz datowany na lata dwieście pięćdziesiąt do dwieście czterdzieści sześć przed naszą erą z pięknym przedstawieniem właśnie sylfion, czy też sylphium w wymowie łacińskiej. W katalogu Ascoltiego to numer sześćdziesiąt jeden C. I to, to także roślina dla antyku niezmiernie ważna, chociaż jakże inna od zbóż, które były podstawą wyżywienia, od oliwy, którą stosowano przecież także w sporcie czy w kosmetyce, winogron, z których uzyskiwano wino. Tak więc mamy tutaj cały przekrój różnych roślin, od tych najbardziej powszechnych po specjalistyczne stosowane w lecznictwie. A to wszystko na monetach. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków cyklu Nummi Loquuntur, a także, jeśli moja praca się Państwu podoba, do wspierania jej na patronite kropka p l. Dziękuję serdecznie.